Jeszcze niedawno na Bliskim Wschodzie Moskwa grała pierwsze skrzypce. Dziś wypada z orkiestry. Po upadku Asada w ubiegłym roku i marginalizacji w rozmowach o gazie, dzisiaj decydują inni. Egipt, Katar i Turcja. I przede wszystkim Stany Zjednoczone. Kulminacja, szczyt w Egipcie 13 października. Rosji nie tylko nie było na miejscu, ale musiała na gwałt przekładać już ogłoszony szczyt Rosja-Liga Arabska. Symbol czasu. Zobaczymy, jak Kreml traci grunt na Bliskim Wschodzie i co z tego wynika. Dzień dobry, dzień dobry, Polihistor 2.0, Ernest Wyciszkiewicz, Bartek Gajos. Dzisiaj rzecz bieżąca. Chcielibyśmy spojrzeć na sprawy, które dotykają całego świata, bo cały świat dzisiaj zwraca swoje oczy na konflikt na Bliskim Wschodzie i to, co się wokół niego dzieje, ale my trochę tą naszą lunetę przeniesiemy z Bliskiego Wschodu na wschód nasz, regionalny. I spojrzymy, co Rosja robi albo czego nie robi, dlaczego jej nie ma w ogóle na tym szczycie. Bo przypomnijmy, że ostatnie kilkanaście lat, a jakbyśmy sięgnęli bardziej wstecz, bo historyk Bartłomiej nam tutaj rzuci pewne tło na tą sytuację, Rosja była i Związek Sowiecki był bardzo aktywnym graczem w regionie, i który dokładał sobie do swojej projekcji siły globalnej tutaj mnóstwo kapitału poprzez swoją aktywność. Co się stało?
No stało się bardzo wiele i stało się bardzo niekorzystnie. Jeśli patrzymy na to z perspektywy Moskwy, ja bym powiedział tak, że ten cały plan prezydenta Trumpa Rosjanie oczywiście zaakceptowali retorycznie. To powiedział sam Trump, że prezydent ma tutaj poparcie prezydenta Putina. Mieliśmy wypowiedź Siergieja Ławrowa, ministra spraw zagranicznych, który mówi, że ten plan Trumpa jest dobry, ale to tylko pierwszy krok do uregulowania całości. A wszystko właśnie wynika z tych zaszłości historycznych i taki mały rys historyczny dla państwa, żeby zrozumieć, o co tutaj chodzi i jakie interesy Rosjanie mają w tym regionie. No te relacje Rosja-Izrael, Rosja-Palestyna są bardzo skomplikowane. W zasadzie do 1967 roku ZSRR prowadził, te relacje między ZSRR a Izraelem układały się całkiem dobrze, natomiast wojna 1967 roku sprawiła, że stosunki między ZSRR a Izraelem zostały zerwane i od tego momentu obserwujemy dryfowanie w kierunku poparcia dla Hamasu i sprawy palestyńskiej i w zasadzie to się utrzymuje do dzisiaj. Bo jak popatrzymy sobie na tę sekwencję wydarzeń od zamachu 7 października 2023 roku, czyli to wtedy, kiedy Hamas porwał izraelskich obywateli i też zabił część z nich, no to wówczas Moskwa wydała komunikat, który starał się balansować pomiędzy Izraelem a Palestyną, bo mieliśmy tam oczywiście potępienie tych działań Hamasu, ale z drugiej strony było również potępienie działań Izraela, że to nie jest pretekst do tego, żeby reagować w sposób bardzo agresywny. No i od dłuższego czasu Rosja w regionie miała interesy polegające na tym, że ma bardzo dobre relacje z Iranem, który naturalnie wspiera Hamas. Po drugie, Rosja nie uznaje Hamasu za organizację terrorystyczną i to jest bardzo duża różnica w stosunku do tego, jak świat zachodni patrzy na tę sytuację. Po trzecie, Rosja w 23 roku, pod koniec października, zaraz po tym zamachu Hamasu w Izraelu, zaprosiła szefa biura politycznego Hamasu do Moskwy i on wtedy był w Moskwie z wiceministrem spraw zagranicznych Iranu. To był jednoznaczny sygnał wysłany do Izraela, po której stronie Moskwa jest w tej sprawie.
No i teraz możecie Państwo zapytać, skąd to poparcie Moskwy dla planu prezydenta Trumpa? No dlatego, że z perspektywy moskiewskiej, gdyby dalej ofensywa Izraela w Gazie trwała, groziłoby to anihilacją Hamasu, który z perspektywy Moskwy jest tym czynnikiem, dzięki któremu Moskwa ma swoją obecność na Bliskim Wschodzie i w jakiś sposób stara się tym grać. Ja wiem, że to jest bardzo zagmatwane, ale po to robimy ten odcinek z Ernestem, żeby to Państwu wytłumaczyć.
No tak, ważne, żeby nie brać pod uwagę innego tropu, to znaczy, że Moskwie zależy na losie Palestyńczyków w ogóle. Raczej chodzi o to, aby ta układanka, którą sobie gdzieś tam Rosjanie czy Sowieci jeszcze składali na Bliskim Wschodzie, żeby została utrzymana. Ale wiesz, podchodzisz do tego bardzo analitycznie jak zachodni analityk, to znaczy bierzesz deklarację Ławrowa czy Putina i no Rosja popiera ten plan, w zasadzie nie zgłasza sprzeciwu. Ławrow powiedział taką ciekawą rzecz, no w zasadzie to my jesteśmy do dyspozycji, ale nie będziemy się narzucać, jak nas zaprosicie, to z chęcią przyjedziemy i tak dalej. Moim zdaniem to jest mgła PR-owa. I oczywiście gdzieś tam fundamentalnie pewnie im zależy, żeby się nie stało to, o czym mówiłeś, czyli żeby Hamas pozostał aktorem, ale tak na takim metapoziomie, jak spojrzymy na ten ostatni rok, od obalenia Asada w Syrii, przez ostatnie kilka miesięcy, kiedy to amerykańska aktywność zdecydowanie wzrasta w regionie i wypycha Rosjan, bo to nie jest tylko teraz w Egipcie, kiedy nie ma Rosjan, kiedy te rozmowy się zaczynają i wiosną już widzimy, że w zasadzie usługi rosyjskie są traktowane jako zbędne.
Zgoda.
Potem mamy irańsko-izraelską potyczkę bardzo poważną i Rosję, która nie jest zdolna do wyrażenia stanowiska. Nie wie, jak się zachować, nie wie, czy wspierać jakąkolwiek ze stron i zaczyna sobie przyjmować tą pozycję siedzącego na płocie, którą do tej pory zawsze zajmowała. To znaczy próbowała grać na wielu frontach, utrzymać dobre relacje z Izraelem, z Hamasem, z Iranem, z Saudami, którzy są potrzebni z uwagi na ich znaczenie dla rynków energetycznych. Więc Rosjanie rzeczywiście sobie to ułożyli w bardzo złożony sposób, tylko że przychodzi prezydent Trump i generalnie z taranem jakby rozpycha się i w tym momencie widać, że gracze regionalni, dla których Moskwa wciąż pozostaje istotna, nie jest tak, że jest zupełnie zmarginalizowana, ale muszą podjąć wybór, czy w tym momencie usługi rosyjskie są potrzebne, czy nie. I nie są. Po prostu nie są. To, że Rosji tam nie ma, to oznacza, że po prostu nikt z aktorów, którzy tam biorą udział w tym przedstawieniu, nie uznał za stosowne, żeby w ogóle wysłuchiwać tych argumentów, wybrać je jako ważne w tych regulacjach. I to jest na poziomie symbolicznym istotne, bo przecież jak zobaczymy ostatnią dekadę, od momentu, w którym Rosja zaangażowała się w Syrii po stronie reżimu Asada, wszędzie w analizie, w artykułach i w rosyjskiej propagandzie widzimy, jakie to jest fantastyczne osiągnięcie z perspektywy projekcji siły globalnej, że oto, prawda, wszyscy się nabijają z nas, że Rosja to jest mocarstwo regionalne, a tu proszę, empiryczny dowód, że jesteśmy w stanie zmieniać układ sił w bardzo ważnym miejscu, zapalnym miejscu na świecie i nagle od grudnia zeszłego roku, od obalenia Asada mamy moim zdaniem pikowanie i próbę zarządzania kryzysowego, to znaczy pokazywania publicznie przez deklarację że wciąż mamy znaczenie. W zasadzie nie ma wyjścia dzisiaj Rosja musi poprzeć ten plan, bo nie ma narzędzi, żeby pójść przeciwko niemu, bo skoro też aktorzy regionalni jak Turcja, Katar, Egipt mówią tak, no to Rosja wtedy byłaby zupełnie wyizolowana, więc trochę jest bezradna, moim zdaniem.
To zgoda.
Wiesz, znaczy tutaj jakby owszem jest jakiś interes, żeby chronić Hamas, ale jednak jest to bezradność, jeżeli chodzi o możliwości kształtowania sytuacji teraz w regionie.
Dlatego mówiłem, że ta reakcja Rosji moim zdaniem jest wypowiedziana przez zaciśnięte zęby, bo jeśli wczytamy się na przykład w ten plan pokojowy, w te 20 punktów, które się pojawiły, plan pokojowy prezydenta Trumpa, i weźmiemy pod uwagę to, będziemy pamiętać, że Hamas był wspierany przez Rosję, bo istnieją informacje i domniemania, że na przykład infrastrukturę cyfrową Rosja udostępniała Hamasowi, żeby w ten sposób poprzez giełdy kryptowalut finansować działania Hamasu. Rosja też bardzo retorycznie wsparła Hamas. Ja nie wiem, czy Państwo sobie przypominacie taką wypowiedź, ale prezydent Putin już po zamachach 7 października 2023 roku porównał działania izraelskie do działań nazistów w okresie obrony Leningradu. To znaczy obrońcami Leningradu byli mieszkańcy strefy Gazy i Hamas, natomiast tymi agresorami, w tym przypadku nazistami, obsadził w tej roli państwo Izrael i wojska izraelskie. Więc z tej perspektywy patrząc, owszem, co więcej, wracając właśnie do tego planu, no jeśli popatrzymy na punkt pierwszy, mamy tam informację, ja cytuję, Gaza stanie się strefą bez terroryzmu, pozbawioną radykalizmu i nie będącą zagrożeniem dla sąsiadów. Tutaj mamy polityczny ewidentnie punkt, który zmierza do tego, żeby Hamas przestał być tą siłą polityczną w samej strefie Gazy, a jeśli Hamas przestanie być siłą polityczną w strefie Gazy, to wówczas zarówno wpływy Iranu, a tym samym, tutaj mamy taką reakcję łańcuchową, również wpływy Rosji, która była tym zainteresowana wsparciem samego Hamasu, będą niknąć. Co skłania mnie do tego, żeby sformułować, Erneście, taką hipotezę, że ja całkowicie nie wykluczam, że Rosjanie być może z Irańczykami będą starali się ten plan w jakiś sposób storpedować metodą faktów dokonanych, to znaczy coś się w Gazie wydarzy i ten plan zostanie wywrócony do góry nogami. Pytanie właśnie, jak ci aktorzy regionalni, o których ty powiedziałeś, którzy również przecież wspierali Hamas i wspierali bardzo mocno Palestynę, będą na to reagować i jak oni tutaj będą ustosunkowani. Innymi słowy, czy Rosja będzie miała na tyle siły, żeby ten plan pokojowy prezydenta Trumpa wywrócić?
To mamy dwa poziomy, intencje i zdolności, prawda? Jeżeli chodzi o intencje, moim zdaniem Rosja ma pewną metodę oddziaływania w swoim najbliższym otoczeniu, która jest wspólna dla działań na obszarze postsowieckim, jak i na Bliskim Wschodzie. To znaczy Rosja nie jest konstruktywnym graczem, który jest zainteresowany w budowaniu trwałego pokoju. Rosja jest oportunistą, który widzi potencjał w wykorzystywaniu konfliktów, które są wokół, albo ich podpalaniu nieco, bo wtedy może świadczyć usługi różnego typu. Stabilizatora, prawda, kogoś, kto będzie pośredniczył. To jest kwestia Asada, to jest kwestia Kaukazu Południowego, w którym też dzisiaj dochodzą duże zmiany. Może kiedyś o tym opowiemy, jeżeli chodzi o relacje z Azerbejdżanem czy Armenią. Konflikt bliskowschodni był dla Rosji też tego rodzaju wygodną sytuacją. Nie była bezpośrednio zaangażowana. Dopiero od momentu wkroczenia do konfliktu syryjskiego stała się graczem bardziej widocznym, ale próbowała grać na takich kilku fortepianach, że użyję tej wyświechtanej metafory, i podtrzymywać napięcie. Nie chodziło nigdy o rozwiązanie problemu. Tu jest moim zdaniem na poziomie intencji problem między Trumpem a Putinem. Putin nie jest zainteresowany trwałym pokojem w regionie, bo on mu przeszkadza. Natomiast też dzisiaj stracił zdolności, moim zdaniem, podgrzewania tego konfliktu. Jest wyparty z wielu powodów, ale przede wszystkim dlatego, że uwaga Kremla jest skupiona na Ukrainie. I pewne zdolności wywiadowcze, rozpoznawcze i tak jakby zasoby państwa są po prostu skierowane tam i ich brakuje, żeby zająć się regionem. Oczywiście Iran jest ważny jako dostawca uzbrojenia, szachedów i innych komponentów, ale to w zasadzie byłoby na tyle. Więc w tym momencie intencje uważam, że Rosja ma, aby w długiej perspektywie cały czas tam się coś paliło, bo to pozwala nam, odwraca uwagę świata od rosyjskich innych przygód międzynarodowych i pozwala im ingerować. Natomiast te zdolności, moim zdaniem, będą funkcją sytuacji w naszym regionie. Znaczy, jeżeli ten konflikt będzie trwał, rosyjsko-ukraiński, no to siłą rzeczy rosyjska i dyplomacja, i wywiad, i wojsko będą miały mniej zasobów, żeby oddziaływać tam. Jeżeli by się zakończył, wówczas rzeczywiście może to być przekierowane na tradycyjne pole zainteresowania rosyjskiej dyplomacji. Więc dzisiaj myślę, że jest granie ad hoc. Obserwujemy, co się dzieje, licząc w duchu, że ta układanka jest tak skomplikowana i ci gracze mają tak różnorodne interesy, że sami to wszystko wysadzą w powietrze i nie będziemy musieli ingerować. Tu wczuwam się w rolę kremlowskich adwokatów.
No i będziemy mogli wrócić w roli mediatora, bo w zasadzie to jest polityka Kremla od 2014-2015 roku. Wiesz, ja się zastanawiam, jak teraz będą wyglądały te relacje między Kremlem a Izraelem dalej, bo myśmy o tym nie wspomnieli, ale tak między 2014, 2015 a 2023 rokiem to mieliśmy taką dekadę miodową w tych relacjach pomiędzy Putinem i Netanyahu. Ja gdzieś doczytałem, że osobistych spotkań pomiędzy Putinem i Netanyahu było więcej niż pomiędzy Netanyahu a prezydentami Stanów Zjednoczonych. To bardzo wiele, wiele mówi. Oczywiście tutaj były wspólne interesy w Syrii. Sytuacja w Gazie te relacje absolutnie popsuła, bo Kreml jednoznacznie postawił się w roli adwokata Hamasu i samej Palestyny, co negatywnie oczywiście wpłynęło na te relacje izraelskie i jestem ciekaw, co teraz z tego wszystkiego wyniknie, no bo powiedzmy też, że przynajmniej z mojej perspektywy, nie wiem jak z twojej, ale ten pokój wygląda trochę na tak narzucony siłą na tych dwóch graczy, to znaczy mam na myśli tutaj Izrael i Palestynę i pytanie też, co z tego wyniknie, to znaczy dla mnie jest tu bardzo, bardzo wiele dużo niewiadomych.
Wiesz, nie będę zgrywał się na specjalistę Bliskiego Wschodu. Czy dojdzie do rozwiązania problemu, który jest z nami od 80 lat, tego nie wiem. Samo to, że nie ma tam Hamasu, Izraela w Egipcie, czy nie było, też jest symboliczne. Jest potrzeba narzucenia pewnych rozwiązań z góry po to i wymuszenia na zaangażowanych podmiotach tego, aby się dostosowały.
Ja tu schodzimy niżej na poziom nawet sytuacji wewnętrznej w Izraelu, czyli trzeba zrozumieć scenę wewnętrzną, polityczną, sytuację Netanyahu, jak będzie oceniał koszty i korzyści polityczne płynące z tego porozumienia. To jest mnóstwo rzeczy, które są ważniejsze z perspektywy przetrwania władzy w Izraelu, aniżeli nasze dywagacje o pokoju międzynarodowym. Więc myślę, że to trzeba by wejść głębiej w samą sytuację wewnętrzną. Pamiętajmy, w Izraelu Rosjanie mają też wewnętrznie rolę z uwagi na migrację i mają rosyjską partię. Tam jest dużo więcej powiązań, które wychodzą na powierzchnię wtedy, kiedy jest dobrze. One trochę nikną w sytuacjach kryzysowych, dlatego że sytuacja wokół konfliktu przysłania to, ale te relacje nie zniknęły. Netanyahu jest też oportunistą, umówmy się. Znaczy szuka okazji, wie, że w sytuacji, w jakim znajduje się państwo Izrael, jakby próba antagonizowania partnera, czy kogoś, kto może być partnerem za jakiś czas przy okazji innych okoliczności, jest niewskazana, więc myślę, że będzie grał trochę jak Putin, to znaczy krytykował będzie Rosjan za stanowisko, które zajmowali względem Hamasu i Palestyny, natomiast nie będzie tego eskalował w sposób, który ma w jakikolwiek sposób oddziaływać wewnętrznie na jego sytuację polityczną. Więc będzie ciekawy taki moment teraz szukania równowagi w tym systemie. Mamy prezydenta Trumpa jako gracza, którym tu mało powiedzieliśmy, ale on jest najbardziej zainteresowany w czymś, co będzie przypominało trwały pokój, prawda? Żeby osiągnąć to, do czego podobno zmierza. Może w kolejnym roku mu się uda, jeżeli podtrzyma tą dynamikę, która jest dzisiaj, no i zatrzyma ten konflikt, prawda? Więc tutaj Rosjanie też grają tak, jak pamiętając o roli Stanów Zjednoczonych, jeżeli chodzi o konflikt rosyjsko-ukraiński. W momencie, w którym mamy dywagację, o czym też zrobimy odcinek, o potencjalnych dostawach broni dalekiego zasięgu ze Stanów Zjednoczonych do Ukrainy, no to też nawet tutaj pewnego rodzaju deklaracje i wypowiedzi mają znaczenie w tym momencie, aby nie podgrzewać prezydenta Trumpa, który wiemy, że potrafi intuicyjnie pewne rzeczy powiedzieć, zdecydować i nadać dynamikę polityczną sprawom, które dzisiaj się mogą wydawać mało prawdopodobne. No zobaczymy, co będzie.
Zobaczymy, co będzie. Wiesz, ja sobie tak pomyślałem i celowo powiedziałem, że Trump narzucił ten pokój Palestyńczykom i Izraelowi, bo zastanawiam się, czy to nie jest też pewien pomysł, który cały czas krąży po głowie Trumpa i czy będzie w stanie narzucić pokój Ukrainie i Rosji, a w tym przypadku bardziej Rosji, bo Ukraina, powiedziałbym, bardziej koncyliacyjnie podchodzi do tych wszystkich inicjatyw pokojowych. No cóż, zostawiamy Państwa z tymi myślami. Będziemy bardzo ciekawi, co Państwo na ten temat myślicie. Z naszej perspektywy chyba mogę to tak, Erneście, podsumować. Rosja na tej inicjatywie prezydenta Trumpa przegrywa w regionie, w Bliskim Wschodzie. Jest to kolejny region, powiedziałbym, po Kaukazie Południowym i tym, co się dzieje w relacjach pomiędzy Azerbejdżanem a Armenią, gdzie ta rola Rosji widocznie maleje. No i w tym momencie, myślę, stawiamy kropkę, a my się z Państwem zobaczymy już w sobotę o godzinie 18:00. Porozmawiamy sobie o nowej wystawie w Moskwie, która jest poświęcona, a jakże, polskiej rusofobii. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.